Siemanko, z tej strony
Dziki Król.
I Smoczy Cesarz.
Tak.
I będziemy przedstawiać walki Beyblade. Dzisiaj Twisted Tempo kontra Cyklon Herculeo.
Herculeo się rozszalał. O tak. Uderza z jaką wściekłością i wyautował Twisted Tempo. Twisted Tempo, jak widzicie, siedzi tutaj, jeszcze się kręci, ale ostatecznie wygrał.
Nutella!
Zawalczy teraz Bull i Meteo El Drago.
Bulls vs Metal Fusion, ponieważ nie mamy Dark Bulla z wersji Metal Masters. Jak widzimy tutaj El Drago szaleje. Czy go pokona? Bull stoi w miejscu. I tańczy. Da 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 da. Krążymy za El Drago. I co to jest? Czy go uderzy? Czy odbierze mu energię? Jest walka, jest walka. Jak widzimy, wygrywa El Drago. I wygrał! Teraz zawalczy Flame Bixis i Earth Virgo.
Zaczął Bixis i przyszedł Virgo. Cóż za walka, obydwaj zaczęli ostro. Walczą, walczą. Widać, ich ataki są, cóż, opanowane, ale silne. Nie wiemy, kto wygra. Dwa beje są bardzo wytrzymałe i bardzo silne.
Uderzył mnie.
Odbierają sobie bardzo łatwo stabilność, co jest ryzykowne dla obu beji. Widać tutaj, że Virgo ostro walczy. Niespodziewanie chyba wygrywa. Odebrał Bixisowi dużo energii i ostatecznie wygrał Virgo!
Oto wszystkie beje. Jak widzimy... Więc musiałem przerwać, nieważne, cięcie było. Jak widzimy, na górze są przegrani, a tutaj trzej zwycięzcy, czyli jak widzicie tutaj pan Meteo El Drago, pani Earth
Virgo i Cyklon Herculeo.
Ta, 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 ta.
Z tyłu są przegrani, czyli tak. Twisted Tempo, Bull, którego nie znamy, i Flame Bixis.
No to na razie. Pa, pa!
Narka!